Mój znajomy powiedział kiedyś tak. Żyję tak, że gdyby Boga nie było, moje życie nie miałoby sensu. Powtórzę. Żyję tak, że gdyby Boga nie było, moje życie nie miałoby sensu. Myślę, że jest to odważne stwierdzenie, ale jednocześnie prawdziwe stwierdzenie tak naprawdę w odniesieniu do każdej osoby, która żyje w relacji z Bogiem. Kiedy patrzę wstecz na moje życie, to ktoś powiedział, że to jest prorocze wejrzenie w przeszłość. Nie chodzi o moje życie, tylko o życie każdej osoby oczywiście, że kiedy spoglądamy wstecz, widzimy pewne rzeczy, które Bóg widzi, robił, a których nie widzieliśmy wcześniej. Widzę na przykład, jak wielkim darem było dla mnie wybór tej, a nie innej szkoły średniej i co więcej klasy w tej szkole średniej, chociaż był to zupełny przypadek, chciałem iść do innej szkoły. Dłuższa historia, przypadek sprawił, że trafiłem do tej klasy. I oczywiście tu nie chcę naiwnie powtarzać, że przypadek to wszystko, co przypada od Boga. Nie, o tym już nie, niedawno <laughs> nakręcałem e, odcinek, więc e, nagrywałem odcinek, więc nie będę się tego powtarzał. E, natomiast e, widzę też na przykład studia i rocznik, na którym byłem też, nie, wiele rzeczy nie było przypadkowych, chociaż mi takimi się wydawały. E, oczywiście są też takie rzeczy, które od początku widziałem, że w tym był Bóg. Na przykład, kiedy go po raz pierwszy doświadczyłem, kiedy zostałem wypełniony Duchem Świętym, zacząłem modlić się innymi językami, ale widzę też takie sytuacje, które były trudne, bolesne, które ewidentnie nie były od Niego, które były moim grzechem, albo były skutkiem zła, które jest w świecie, albo wprost działaniem złego ducha i widzę, jak On po latach wyprowadził z tego dobro. I myślę, że warto jest spojrzeć w przeszłość i popatrzeć, co Bóg robił, przyjrzeć się temu, jak Bóg działał w naszym życiu. Wiele z tego możemy się nauczyć. A dlaczego w ogóle o tym mówię? Ponieważ rozważamy Księgę Rodzaju, jesteśmy w trzydziestym pierwszym rozdziale. Jakub słyszy, jak synowie Laban, Labana mówią: Jakub zabrał wszystko, co posiadał nasz ojciec, imienie naszego ojca, dorobił się z całego tego majątku. I widział Jakub, że Laban zmienił się wobec niego i nie był już taki jak przedtem. Wtedy Pan rzekł do Jakuba: wróć do ziemi twych przodków, do twojego kraju rodzinnego, ja będę z tobą. I widzimy tutaj prosta sytuacja. Tak, Laban oszukiwał Jakuba, widział, że Jakub służy mu wiernie i że Jakub jest uczciwy, więc tym bardziej to go nakręcało. Ale w tym momencie, kiedy to yy, słuchaliśmy niedawno, w tym momencie, kiedy Jakub miał już większy majątek, większy dobytek niż Jakub, e, przepraszam, Jakub miał większy dobytek niż Laban, Nastawienie Labana zaczęło się zmieniać. I teraz mm, Jakub postanawia odejść od Labana, ale boi się go. Boi się, że ten mógłby mm, w jakiś sposób go skrzywdzić albo wygnać go w ogóle. Jego żony, jego dzieci, jego dobytek mógłby zabrać sobie, a jego wyrzucić albo nawet zabić, więc boi się. I teraz chce przekonać swoje żony do tego, żeby poszły za nim. To nie jest łatwe, ponieważ chce je przekonać, żeby poszły do kraju, w którym jeszcze nigdy nie były, w zasadzie do ziemi, bo to nie było jeszcze wtedy krajów, ale żeby odeszły w każdym razie z tej miejscowości, w której żyły przez całe swoje życie. Żeby odeszły od ojca, odeszły od swoich znajomych i żeby poszły za nim. I teraz trzeba znaleźć silną motywację. To słowo motywacja podchodzi od łacińskiego motivare, czyli powód, aby coś uczynić. Więc on musi dać im silny powód. I dlatego on odwołuje się do tego, co one znają. Odwołuje się do swojej historii, która częściowo staje się już ich historią i pokazuje, że Bóg był z nim w tym wszystkim. I to jest jego motywacja. Mówi, Bóg, który był ze mną, powiedział mi, że mam wrócić do mojej ziemi rodzinnej i zabieram was ze sobą. I posłuchajmy, bo to jest naprawdę piękne, co mówi Jakub. Jakub kazał Racheli i Lei przyjść do siebie na pole do swej trzody i powiedział im: widzę po twarzy waszego ojca, że nie jest dla mnie taki jak dawniej, lecz Bóg mojego ojca był ze mną. Wy same najlepiej wiecie, że choć z całych sił służyłem ojcu waszemu, on jednak oszukiwał mnie i wielokrotnie zmieniał mi zapłatę i tylko Bóg bronił mnie od krzywdy. Gdy bowiem ojciec wasz mówił, owce pstre będą twoją zapłatą, wszystkie rodziły się pstre. Gdy zaś mówił, centkowane będą dla ciebie zapłatą, wszystkie rodziły się centkowane. I tak Bóg wydzielił część dobytku ojca waszego i dał ją mnie. Bo gdy nadchodził czas parzenia się trzody, widziałem we śnie, jak samce pokrywające trzody były pstre, centkowane i łaciate. I wtedy anioł Boży wołał do mnie we śnie: Jakubie, a gdy mu odpowiedziałem, słucham. Mówił, spójrz i przypatrz się, wszystkie samce pokrywające trzodę są pstre, centkowane i łaciate. Widzę bowiem, jak Laban z tobą postępuje. Ja jestem Bóg z Betel, gdzie namaściłeś stelę i gdzie złożyłeś mi ślub. Teraz więc gotuj się do drogi, opuść ten kraj i wróć do swojej rodzinnej ziemi. I co odpowiedziały na to jego żony? Powiedziały tak: czy mamy ponadto jakiś udział i dziedzictwo w majątku naszego ojca? Wszak obchodził się z nami jak z obcymi, bo nie tylko wziął za nas zapłatę, ale jeszcze obrócił na swój użytek naszą własność. Słusznie więc całe mienie, które Bóg oddzielił od mienia ojca naszego, należy do nas i do naszych synów. Tak więc czyń to, co Bóg ci rozkazał. I to było dla nich przekonujące, ponieważ pokazał historię, w której był Bóg. Myślę, że to jest tak istotne, przyglądać się naszemu życiu i widzieć w tym Boga, który działa. Święty Paweł w liście do Efezjan, do Kolosan zachęca ludzi wierzących i mówi, że modli się dla nich o ducha mądrości i objawienia. W pierwszym liście mówi w głębszym poznaniu Boga, a w drugim i poznaniu Jego woli. I oczywiście warto się modlić i trzeba się modlić, żebyśmy głębiej poznali Boga i żebyśmy rozpoznali, czego, co On od nas chce w życiu. Ale myślę, że równie warto jest modlić się i prosić: Boże, pozwól mi spojrzeć w przeszłość i zobaczyć, jak Ty mnie prowadziłeś. Daj mi wyciągnąć właściwe lekcje, bym wiedział, gdzie mam iść dalej. I czasami ludzie mówią, nie wiem, czy to, co czytam w Biblii, co gdzieś do, dociera do mnie, do mojego wnętrza, czy to jest Bóg. Nie wiem, czy kiedy się modlę i mam jakieś natchnienie, czy to jest Bóg. Nie wiem, czy propozycja, która się pokazała, to jest Bóg. I tak będzie przez całe nasze życie. Potrzebujemy ciągle szukać Boga, bo nie ma takich prostych odpowiedzi, że jak w poniedziałek, środę i piątek ktoś da ci propozycję pracy, to jest od Boga, a jak wtorek, czwartek i sobota to nie jest, nie, nie o co chodzi. Ale chodzi o to, żeby przyglądać się, jak Bóg nas prowadził i zrozumieć pewne Boże zasady. Na przykład, żeby tu nie być gołosłownym, trzy Boże zasady, które ja rozpoznałem patrząc w swoją przeszłość. Po pierwsze, nie śpiesz się. Czasami coś mi się wydaje, Bóg mówi, żeby coś zrobić. Nie mam tu na myśli tego, że, że Bóg mówi pomódl się za kogoś, tylko takie poważniejsze rzeczy, żeby dokonać zmiany. Nie śpiesz się. To jest dla mnie pierwsza rzecz. Druga rzecz, której się nauczyłem, im poważniejsza sprawa, pytaj wielu ludzi. Rozmawiaj z wieloma ludźmi, zdobywaj wiedzę na te tematy, w których szukasz Bożego prowadzenia, bo gdzie wielu doradców, tam udają się zamysły. Czyli pierwsze jest nie śpiesz się, drugi szukaj doradców, a trzecia rzecz, postępuj zgodnie ze swoim przekonaniem. Nawet jeżeli ludzie mówią coś innego, a ty jesteś wewnętrznie przekonany, zrób to w mądry sposób, ale zrób to, do czego jesteś przekonany. To są lekcje, które ja wyciągnąłem. A jakie są twoje lekcje? Może ktoś z was zechce napisać w komentarzu, byłbym wdzięczny. Ojcze, dziękujemy Ci, że Ty nas prowadzisz. Dziękujemy Ci, że o nas się troszczysz, że nawet jeżeli sytuacja na zewnątrz jest niekorzystna, tak jak miał Jakub u Labana, to Ty i tak stanąłeś po jego stronie i ze zła wyprowadziłeś dobro. Dziękuję Ci, że to samo czynisz w naszym życiu. Prowadź mnie i wszystkich, którzy słuchają tej audycji. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.